Uzyskanie dwunastu tysięcy złotych zysku z jednego hektara w ciągu roku brzmi niezwykle kusząco dla praktycznie każdego rolnika, zwłaszcza gdy mowa o ziemiach klasy piątej czy szóstej. A właśnie takie zyski daje farma fotowoltaiczna na wydzierżawionym gruncie. Jakie warunki musi spełnić nasza działka? Czy czynszu dzierżawnego nie zje inflacja? I wreszcie, na jakie kruczki prawne zwrócić uwagę, podpisując umowę dzierżawy gruntów? Między innymi na te pytania będziemy chcieli uzyskać odpowiedź podczas dzisiejszego programu Czy rolnikowi opłaca się? Serdecznie zapraszam. A o to, czy rolnikowi opłaca się wydzierżawić grunty pod farmę fotowoltaiczną, zapytam dzisiaj naszych ekspertów, a pierwszym z nich jest pan Michał Gądek, ekspert z Columbus Energy. Panie Michale, pierwsze pytanie to jakie grunty można wynająć pod farmę fotowoltaiczną i jakie warunki musi spełniać nasza działka, aby znaleźć firmę zainteresowaną wydzierżawieniem?
Witam Państwa. Panie redaktorze, dziękuję za to pytanie. Jeśli chodzi o grunty, które nadają się najlepiej pod fotowoltaikę, są to oczywiście grunty klasy od czwartej, czyli czwarta, piąta, szósta. I są to grunty, które są najlepiej gruntami niezacienionymi, o powierzchni minimum półtorej hektara. Grunty, które mają w niedalekiej odległości do pięciuset, maksymalnie może ośmiuset metrów linię średniego napięcia, bądź jeśli mówimy o większych, kilkudziesięciu bądź kilkuset hektarowych areałach, w niedalekiej odległości, czyli maksymalnie kilku kilometrów, znajduje się linia wysokiego napięcia. Jeśli chodzi o samo otoczenie gruntu, to najlepiej, aby grunt nie był osłonięty, aby był równy bądź nachylony delikatnie pod, w stronę południową i przede wszystkim obrys krajobrazu od strony południowej, żeby był w miarę, w miarę stabilny, a na przykład nie, nie osłonięty lasem czy nie wiem, osiedlem, które jest tuż za granicą działki.
Panie Michale, no i teraz to chyba najbardziej istotne pytanie dla rolników, czyli jakie są mniej więcej czynsze dzierżawne za nasze grunty oraz czy na wielkość tego czynszu ma wpływ także areał takiej działki?
Stawki w tym momencie są, e, są podobne zarówno dla dwu, jak i dla dziesięciohektarowych e, działek. E, Aktualnie takim standardem, uczciwym standardem rynkowym, który pozwala zarówno e, na prowadzenie spokojnego biznesu po, po, po stronie fotowoltaiki, jak i na uczciwe wynagrodzenie związane z dzierżawą działki, to jest około dwanaście tysięcy złotych za hektar. Oczywiście to wynagrodzenie nie uwzględnia podatku e, związanego z właśnie wybudowaniem farmy fotowoltaicznej, corocznego podatku, który należy odprowadzać do gminy, który jest naturalnie e, pokrywany ze środków e, firmy wynajmującej, dzierżawiącej daną e, powierzchnię.
Panie Michale, część rolników donosi, że firmy, z którymi współpracują i stawiają na ich gruntach farmy fotowoltaiczne, płaci wyłącznie za powierzchnię zajętą przez panele fotowoltaiczne, a nie za powierzchnię całej farmy fotowoltaicznej, czyli także ogrodzenia dróg i całej infrastruktury towarzyszącej. Czy jest to normalne, czy jednak jest to pewnego rodzaju nadużycie, wręcz patologia?
Szanowni Państwo, jeśli chodzi o kwestię oceny powierzchni tak faktycznie użytej pod farmę fotowoltaiczną, naturalnie uczciwym jest policzenie powierzchni wewnątrz ogrodzenia. Prawda? Każda farma musi być ogrodzona, tak więc powierzchnia wewnątrz ogrodzenia jest powierzchnią, która w mojej opinii powinna być powierzchnią użytą do rozliczenia. Jest to właśnie pomiędzy półtorej a dwa hektary. Jeśli niektóre mniejsze firmy liczą powierzchnię na przykład pod modułami albo pod samym obrysem, nie uwzględniając ogrodzeń, dróg wewnętrznych, stacji transformatorowej, czyli chcą maksymalnie zaniżyć powierzchnię służącą do rozliczenia, jest to nieuczciwa praktyka, która, którą potępiamy. Naturalnie najwięksi, najwięksi gracze, największe firmy, które, które w tym momencie dewelopują i budują instalacje fotowoltaiczne, rozliczają się z rolnikami po faktycznie wykorzystanym terenie, czyli po tym terenie, który został finalnie ogrodzony.
Panie Michale, a co jest najbardziej istotne z punktu widzenia rolnika podczas podpisywania umowy wydzierżawienia gruntu pod farmę fotowoltaiczną?
Panie redaktorze, jeśli chodzi o zapisy związane z dzierżawą gruntu, oczywiście najważniejszy jest czynsz, jego inflatowanie oraz okres. Należy pamiętać, że przy umowach dzierżawy większość zapisów jest mocno standardowa. Te zapisy wymuszane są przez instytucje finansujące, które bez odpowiednich paragrafów w umowie po prostu później nie sfinansują budowy. Tak więc rolnicy mogą, mogą być pewni i bezpieczni tego, że umowy, które zawierają oczywiście notarialnie, są, są umowami, które są też w pewnym sensie konsultowane z instytucjami finansującymi, co może dać im dodatkowy bufor bezpieczeństwa.
Skoro już była mowa o samych czynszach, no to kolejny bardzo istotny aspekt samej umowy, czyli czas trwania. Na jak długo zazwyczaj jest zawierana umowa dzierżawy gruntów pod farmę fotowoltaiczną?
Jeśli chodzi o okresy dzierżaw, są one zawierane głównie na dwadzieścia dziewięć lat. Dlaczego na dwadzieścia dziewięć? Sama instalacja projektowana jest na minimum dwadzieścia pięć lat pracy. Pozostałe cztery lata zazwyczaj deweloperzy uznają jako taki okres rozwoju projektu, developmentu, jego budowy oraz, oraz przyłączenia. Oczywiście sprawni wykonawcy robią to w ciągu półtorej do dwóch lat, przy czym zawsze, zawsze lepiej zostawić sobie ten, ten dodatkowy bufor. Oczywiście mamy, mamy przykłady związane z kowidem, mamy przykłady związane z pewnymi opóźnieniami w budowie punktów przyłączeniowych, w wydawaniu decyzji. Tak więc te dwadzieścia dziewięć lat jest optymalnym okresem zarówno dla jednej strony umowy, jak i dla, dla, dla drugiej, czyli dla właściciela, jak i dla wydzierżawiającego.
Ok, załóżmy, że rolnik już podpisu, podpisał tę umowę dzierżawy gruntu. Kto wówczas odpowiada za przygotowanie terenu pod tą farmę fotowoltaiczną, czyli za projekt, za odrolnienie gruntu i tak dalej?
Szanowni Państwo, Panie redaktorze, przy, e, przy kwestiach odpowiedzialności za to, co się dzieje za, za, z projektem po podpisaniu umowy, umowy dzierżawy, e, całość prac, całość zadań leży po stronie deweloperów. Zarówno uzyskanie wszelkich prawem wymaganych zgód i pozwoleń, jak i wybudowanie wraz z ogrodzeniem, jak i uruchomienie i potem przez pełen okres dzierżawy utrzymywanie te, tej instalacji w stanie umożliwiającym jej produkcję energii, czyli koszenie, raz do roku mycie, serwisy oraz wszelkie prace związane z tym, co dzieje się wewnątrz ogrodzenia, należą do dewelopera, leżą po stronie po pierwsze dewelopera na etapie roz, rozwoju projektu i później do właściciela bądź zarządcy instalacji na, na pozostałym etapie już pracy tego projektu. Bardzo częstą praktyką jest na czas uzyskania pozwoleń, czyli to jest o, od roku do półtorej od momentu podpisania umowy dzierżawy, jest umożliwienie rolnikowi czy to obsiewu, czy wykorzystania tego, tego gruntu.
Oczywiście z dżentelmeńską umową, że, że wykonawca powiadomi przed okresem siania, czy, czy wejdzie tego lata, czy nie wejdzie tego lata, tak żeby można było zebrać plony. Należy pamiętać o partnerstwie tutaj i o kontakcie z, z, pomiędzy, pomiędzy rolnikiem a, a deweloperem, bądź później wykonawcą, tak aby, aby ta współpraca przebiegała sprawnie, przebiegała przede wszystkim partnersko i aby nawet jeśli już zawarta została umowa dzierżawy, można było tą ziemię jeszcze w odpowiedni sposób wykorzystać.
Mhm. A co ze wspomnianym odrolnieniem gruntów?
Nie, kwestie związane z odrolnieniem i z formalnościami, jeśli takie odrolnienie wystąpi oczywiście, są, są po stronie dewelopera.
Panie Michale, chciałbym jeszcze wrócić na chwilę do samych czynszów dzierżawnych. Obecnie wynoszą około dwunastu, czasem nawet czternastu tysięcy złotych za hektar. Jednak mamy do czynienia z bardzo wysoką inflacją, niemalże galopującą, więc rolnicy się obawiają, że po prostu inflacja zje im część tego czynszu i wartość, którą obecnie dostają, będzie zupełnie inna za dwa czy pięć lat. Czy czynsze dzierżawne są w jakikolwiek sposób waloryzowane?
Panie redaktorze, czynsze dzierżawne są oczywiście inflatowane, są, pod, są, są rok do roku podnoszone o wskaźnik inflacji i w umowach, które zawieramy z rolnikami, w umowach na dzierżawę gruntów, oczywiście zawieramy zapis o tym, że czynsz będzie co roku waloryzowany o inflację.
No i Panie Michale, prawie już na sam koniec dwa takie istotne pytania natury bardziej technicznej. Kto przy zakończeniu umowy odpowiada za utylizację paneli fotowoltaicznych? Rolnik czy deweloper? No i co z produktami służącymi do konserwacji i, i tak ogólnie rzecz mówiąc czyszczenia paneli fotowoltaicznych? Czy one w jakiś sposób negatywnie oddziaływują na glebę?
Panie redaktorze, to może zacznę od drugiego pytania, czyli jaki wpływ na środowisko mają substancje konserwujące bądź czyszczące moduły fotowoltaiczne? Producenci modułów fotowoltaicznych za-, zalecają przemywanie modułów jedynie wodą, to jeszcze wodą demineralizowaną, tak więc jest to czynnik neutralny dla środowiska. Co więcej, trochę podleje tą trawę między, między modułami. A jeśli chodzi o kwestię tego, co po dwudziestu dziewięciu latach, możliwości jest kilka. Na pewno wielu rolników za dwadzieścia dziewięć lat będzie miało, będzie miało to pytanie przed sobą, to py-, to pytanie, na które będą sobie musieli odpowiedzieć wraz z zarządcami instalacji pod, pod koniec okresu dzierżawy. Dlatego, że pamiętajmy, fotowoltaika to Technologia, która po dwudziestu pięciu latach pracy będzie produkować dalej, ale z mniejszą wydajnością. Producenci modułów fotowoltaicznych dają gwarancję na dwadzieścia pięć lat na osiemdziesiąt procent sprawności modułu, czyli farma po dwudziestu pięciu latach pracy powinna pracować z nie mniejszą efektywnością niż osiemdziesiąt procent efektywności początkowej. Jest to ciekawa, ciekawa informacja, dlatego że moim zdaniem naturalnie dużo lepiej byłoby posiadać tą energię i produkować ją dalej i oddawać, czy sprzedawać ją do sieci, niż demontować i utylizować technologię, która będzie dalej działać. Nie chciałbym wybiegać zbyt daleko w przyszłość, te dwadzieścia kilka lat to już i tak mocno odległy termin, ale na pewno, na pewno pod kątem samego, samej współpracy myślę, że nie zakończy się ona na jednej umowie dzierżawy.
Panie Michale, pięknie dziękuję za te odpowiedzi. Jednak dzierżawa gruntów pod farmy fotowoltaiczne to nie tylko same pieniądze, same zyski, ale także pewne ryzyko zawiłości natury prawnej i podatkowej. I właśnie o te kwestie zapytaliśmy kolejnego naszego eksperta, pana Michała Pawliczuka, eksperta z Wielkopolskiej Izby Rolniczej. Posłuchajmy, jakie ma dla nas rady.
Szczerze mówiąc, jest tego mnóstwo. Ja powiem panu tak, jeżeli spotykam się z rolnikiem, który przynosi mi umowę dzierżawy z taką firmą, która chce na jego gruntach posadowić farmę P V, jedna podstawowa zasada. W, udać się do prawnika, odżałować te kilkaset złotych i skonsultować to z prawnikiem. Te umowy są skonstruowane no zawsze na, na korzyść tej firmy, nie na korzyść rolnika, natomiast też są napisane językiem prawniczym. I studiując samemu, rolnicy pytają: panie, a jak to, a jak tamto? Udać się do prawnika. Nie każdy prawnik widział taką umowę, bo no jest to jakieś nowum od, od, od kilku lat. Można też się udać do swojego prawnika i można zwrócić mu uwagę, co w takiej umowie powinno być. Jest tam szereg aspektów, począwszy od zabezpieczenia przed upadłością firmy, zabezpieczenia przed niewypłaceniem czynszu, zabezpieczenia przed rewaloryzacją czynszu. Wiemy wszyscy, jaka jest inflacja. By, bywały umowy, w których było to niejasno określone. Po na przykład Zabezpieczeniem, co jest bardzo ważną rzeczą, przed rekultywacją tego sprzętu, który zostanie po trzydziestu latach, prawie trzydziestu latach, bo umowy są konstruowane przeważnie na dwadzieścia dziewięć lat i tam jedenaście miesięcy. Okazuje się, że w Polsce nie ma jeszcze tak do końca, chyba nawet na świecie nie ma tak do końca firm, które zajmowałyby się stricte utylizacją paneli fotowoltaicznych, czyli urządzeń wielkogabarytowych, elektrycznych. I może się okazać, że jeżeli rolnikowi to zostanie po tych dwudziestu czy tam trzydziestu latach, to koszt utylizacji tego sprzętu będzie większy niż dzierżawa tych, tych przez te wszystkie lata. Więc to na, na takie rzeczy należy zwrócić uwagę. Należy też zwrócić uwagę na takie niby błahe rzeczy, czyli yy, wznowienie granic działki, na której yy, będzie posadowiona ta instalacja. Bardzo ważnym aspektem też jest yy, umówienie takiego jakby zadośćuczynienia czy czynszu, może już nie tego właściwego, od czasu wejścia na działkę do momentu no, produkcji prądu czy do momentu oddania tego do użytkowania. Wiadomo, że z różnych przyczyn budowa takiej instalacji może trwać nawet, nie wiem, dwa, trzy lata. Jeżeli nie będziemy mieli zabezpieczenia na ten okres czasu, no to, to on będzie niepłatny. I co wtedy? Czy należałoby jeszcze też z takich technicznych punktów zwrócić się do spółek wodnych z prośbą o wskazanie przebiegu urządzeń melioracyjnych. No, okazuje się, że fundamenty takich instalacji sięgają metr, metr pięćdziesiąt w zależności od rodzaju gruntu i może się zdarzyć, że uszkodzimy zbieracze czy, czy, czy sączki sobie lub sąsiadowi. Ważną kwestią jest jeszcze tutaj, są jeszcze tutaj podatki. Jeżeli wiadomo, że nakaz płatniczy przychodzi na właściciela nieruchomości, czyli oprócz w takim momencie, oprócz podatku rolnego, będziemy jeszcze mieli podatek od nieruchomości, który o, o ile w, w podatku rolnym tam przy półtora hektara czwórki B, czy tam piątki, czy szóstki jest naprawdę nie, no, no jest <laughs> relatywnie mały, to od jednego mega w tej chwili będzie prawie cztery tysiące, więc nakaz płatniczy przyjdzie na właściciela nieruchomości. Jeżeli w umowie nie jest wyraźnie określone to, że, że firma ma zwrócić ten podatek od nieruchomości, no to też mamy problem. Nie? Powinien być Protokół przekazania nieruchomości z, też z zaznaczeniem, powiedzmy, w, w jakiej formie ta firma może dysponować tą nieruchomością, bo no, zdarza się tak, że to już też wychodzi tutaj przy, przy, przy wpisaniu do, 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 do księgi wieczystej, że tylko część działki jest użytkowana, powiedzmy, pod, przeznaczona pod instalację, natomiast cała, cała działka, bo przecież działki mogą być kilkuhektarowe czy kilkunastohektarowe, cała działka jest wtedy zablokowana w, w, wpisami w, w księdze wieczystej. Także jak najbardziej takie rzeczy powinny, na, na takie rzeczy powinni rolnicy zwracać uwagę. No, rolnicy jakby są, cieszą się z tego, że będą zarabiać za półtora hektara, powiedzmy, czy za, za, za instalację jedno, jedno, jednomegawatową piętnaście czy czternaście tysięcy rocznie i, i no, nie zwracają na takie rzeczy uwagi. Jeszcze raz powtórzę, do prawnika. To jest, to jest podstawa, no niestety, no, no niech prawnik weźmie nawet tysiąc złotych czy, czy dwa tysiące złotych, ale to naprawdę się zwróci, ponieważ no, tak jak mówiłem wcześniej, te umowy są podpisywane na kilkadziesiąt lat, czy na prawie trzydzieści lat i, i to są umowy naprawdę bardzo długoterminowe.
Szanowni Państwo, czy zatem warto wydzierżawić grunty pod farmy fotowoltaiczne? Na pewno jest to bardzo kuszące, zwłaszcza przy słabych glebach. Jednak trzeba pamiętać, że diabeł tkwi w szczegółach i warto dokładnie poznać zapisy umowy dzierżawy tych gruntów jeszcze przed podpisaniem tej umowy. A najlepiej skonsultować ją z prawnikiem, tak jak radził ekspert Wielkopolskiej Izby Rolniczej. To wszystko, co przygotowaliśmy w tym odcinku programu Czy rolnikowi opłaca się? Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.